Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na komiksowy unboxing na moim kanale. Dzisiaj przyszła do mnie paczka ze sklepu gildia kropka p l i chciałem się z Wami podzielić, co też tam się znajduje. To był już znacznie wcześniejszy preorder w pewnym sensie, jaki zamówiłem. No i trochę to trwało. Tutaj przede wszystkim czekam na jedną bardzo ważną pozycję. Także trochę nerwowo, ale jednak otwórzmy już ten pakunek i miejmy za sobą to, na co tyle czasu czekałem i w końcu ten czas po prostu nadszedł. Także co mogłem, to porozcinałem. Tutaj jest dodatkowa folia. Gildia zawsze dobrze pakuje, więc z tym nie ma problemów i troszkę tego tutaj jest. Pudełko może odłożę sobie na bok, żeby mi nie przeszkadzało. Tu rozpieczętuję już bardziej z tej strony paczkę i pokażę Wam, co się też tam znajduje. Przede wszystkim kolejny tom, jeżeli chodzi o Wydział Siódmy, Azyl, z taką oto okładeczką. On już jakiś czas temu był dostępny, ale tak jak mówię, tutaj czekałem w szczególności na jedną pozycję, a przy okazji też te wcześniejsze, które już były dostępne, ale uzbierałem sobie konkretną pakę. To, co na koniec chcę zostawić, to zostawię sobie, odłożę na koniec, ale w międzyczasie jeszcze inna pozycja, Gimnazjum Andersa Kvemen, Anders Kvemen, nie wiem jak to przeczytać, ale też usłyszałem kilka dobrych rzeczy na temat tego komiksu, więc mówię, a nie był drogi, to mówię, sprawdzę sobie i się zapoznam, zobaczę, jak faktycznie jest z tym komiksem. Dalej, moi, moi kochani, mamy pozycję od Taurusa. Mowa tutaj o pierwszym tomie On Mars, kiedy został on opublikowany jako nowość. Pomyślałem, że no, fajnie byłoby go mieć, z tego względu, że mój klimat zdecydowanie, rysunki są, no, powiem w ten sposób, też spoko, dlatego chciałem się z tą pozycją po prostu zmierzyć i zobaczyć, samemu ocenić, czy jest faktycznie tak jak, tak jak przewidywałem. Zaraz otworzymy, wydobędziemy to z folii. On jest niestety bardzo cienki, te ceny troszeczkę sześćdziesiąt pięć złotych. Jak dla mnie te pięć złotych, czy tam pięćdziesiąt pięć jakby kosztował nawet, to by było znacznie więcej. Ja wiem, że ceny poszły w górę, ale mimo wszystko za tak cienki komiks to trochę słabo. Aczkolwiek, no mówię, klimat mi odpowiada, więc yy, chcę się przekonać, jak jest.
No i kolejną też bardzo e, dobrą pozycję, wyczekiwaną i pytaliście mnie, czy jakąś recenzję z tego zrobię. Nie ukrywam. Alvaro Mayor, Trillo i Breccia, także świetny duet. Tom pierwszy, Legendarne Miasta. Bardzo klimatyczne, więc też mówię, chciałem się z tym zmierzyć. Wydawca Mandioca oczywiście w tym wypadku jest. Niedługo kolejny komiks od Mandioki się pojawi i mowa tutaj chyba, ta pozycja nazywa się Gniew, ale powiem szczerze, że póki co nie jest ona w moich planach w ogóle, więc nie spodziewajcie się raczej jej na moim kanale. Przykro mi, może ktoś inny go zrecenzuje i mnie bardzo przekona. Póki co, tak jak mówię, nie mam w planach tą pozycję jak najbardziej miałem w planach, tym bardziej pod wpływem Morcindera, Alberto Brecci, tym bardziej chcę się zmierzyć z tym komiksem, bo naprawdę mi się podoba. W czerni i bieli. Także tak. No i na koniec to, na co nie wiem jak długo czekałem, ale w końcu jest, moi kochani, tom pierwszy. Batman Knightfall, prolog. Zobaczcie, jaka to jest cegła. sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa. Oczywiście jego możemy kupić o wiele taniej na sklepie, ale tutaj mówię, no to, to jest to, na co czekałem bardzo długo. Kiedyś Szymon mnie zapytał, jaki jest właśnie komiks, który się nie ukazał, a chciałbym. Właśnie mówiłem wtedy o Knightfallu. No i Egmont mnie wysłuchał chyba. Może obejrzał mój materiał. Nie wiem, żartuję oczywiście, ale kto wie. I w końcu mamy, mamy to. Ja muszę oczywiście odpowiedni nastrój mieć, yy, poczytać jeszcze troszeczkę innego zła, zanim przysiągnę, przysiądę do tej pozycji, ale dla mnie to jest uczta niesamowita, moi kochani, i po prostu, no po prostu bym, nie wiem, szaleństwo, naprawdę, rewelacja. Także tak się prezentuje unboxing od, yy, od, od Gildii kropka p l oczywiście. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać, napiszcie, skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. Przede wszystkim zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zaglądajcie na stronę lubię komiksy kropka p l, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Ja z Wami się tymczasem żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.